Znakomite informacje z Polski, podsumowanie tygodnia, jak i roku. Przytrzymaj prawą krawędź ekranu, a dzięki temu rolkę obejrzysz dwa razy szybciej. Polska rozpędza się jak lokomotywa Europy. 3,6% wzrostu PKB w 2025. Polska wjeżdża do ścisłej czołówki Unii Europejskiej. Niskie bezrobocie, rosnące płace i realna poprawa jakości życia. To nie przypadek, to efekt lat pracy. Polska dziś jest w top 20 gospodarek świata i dopiero się rozkręca. Polskie firmy podbijają świat. Polski kapitał wychodzi poza granicę. CyberFolks przejmuje PrestaShop i buduje europejskiego giganta e-commerce. Rafał Brzoska inwestuje w Rockfin, globalnego gracza energetycznego. Z kolei PESA wraca silniejsza i szykuje przejęcia w Niemczech, Hiszpanii i Włoszech. Za co uwielbiasz Polskę? Daj znać w komentarzu. Polska kultura robi furorę w Japonii. Na Expo 2025 w Osace polski pawilon przyciągnął 1,3 miliona odwiedzających i zgarnął złoto. Pokazaliśmy światu Polskę nowoczesną, ambitną i kreatywną. Kultura staje się naszym miękkim, ale potężnym eksportem. Polska, tarcza wschodniej flanki NATO. Ponad 216 tysięcy żołnierzy, trzecia największa armia NATO. Nowoczesny sprzęt, realna gotowość i twarde zobowiązania. Polska nie tylko mówi o bezpieczeństwie. Polska je zapewnia. Dajcie znać w komentarzu, czego życzycie Polsce na 2026 rok. A przy okazji bawcie się dobrze i bezpiecznie na zabawie sylwestrowej. Do zobaczenia.